No a dziś ruszam na Jałowiec z miejscowości Żywczaki koło Zawoi. W Krakowie była fatalna pogoda, a tutaj jest bardzo ładnie. A na razie to dość ostro droga się wznosi na góry. O, tutaj widać gniazdo, niezbyt fortunnie to ptaszki zrobiły, bo jest bardzo blisko drogi. Ale to widać, tu było dużo liści, to wtedy było niewidoczne. Teraz się pokazało. Tu jest już droga. Ej, jesteśmy na rozstaju dróg. Ja pójdę tam do góry. A jak się okazało, lekkie déjà vu. Już tu kiedyś z kimś byłem. No tu nie mogę sobie odmówić komentarza, bo szlak jest przepiękny, szeroki, równiuteńki. To jest po prostu droga. A to taka droga. O, to mnie zawsze w Beskidach frapuje. Takie całe hałdy kamieni. Co to jest w ogóle? Już od dawna widać zarośnięte. Zachodzę w głowę, szczerze mówiąc, co to za szczyty są tam w oddali. A za chmurami. No i ten tam w oddali to jest Jałowiec. No i to taka miła reklama z bujnickim szlakiem. O, chyba jesteśmy na szczycie. Widzę, ludzie już tutaj są. Piękne miejsce.
Jestem na szczycie, jałowiec. Taka zadaszona chałupka tam. No i wpasowałem się idealnie tam zachodzące słońce. Sarenka uciekła jedna, druga nam tam stoi. Nie wiem, czy się będzie patrzy i podziwia. Jak się ruszę, to ucieknie. No jest ciekawska. Powolutku podchodzimy, no nie bój się. Uśmiechnij się do obiektywu. Oj, nie będę cię chyba widział. <laughs> Ja szła. Jest tutaj jeszcze. Stoi, nie boi się. O, szła pięknie. Tutaj spotykamy takie domy, jak się... One nazywają się tutaj przysiłkami. Nie, tu absolutnie samochodem się nie da dojechać. Ale te domy są niektóre bardzo ładne.